Marek, możesz mi to przeciąć na dwie połóweczki?
Tak?
Spieszę się, tak żeby równiutko było. Dobra, tu masz nożyczki, tu ci daję i...
Okej, dobra.
No ale nie odkładaj nożyczek, dałam ci nożyczki.
No ja wiem, że mi dałeś nożyczki, ale...
No ale jak to będziesz przecinał? Śrubokrętem?
Nie, nie śrubokrętem, tylko nożykiem, tu wszystko mam. Deseczkę, linijeczkę, nożyk, wszystko co potrzebne.
No ale ja potrzebuję dwie połówki tak szybciutko.
Owszem, zrobię ci, powolutku zbieraj się, będziesz miała zrobione. Nożyczkami to wyjdą dwie części, a nożykiem dwie połówki.
Witamy Was serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć o tym, jak inaczej przygotowujemy nasze działanie i jak inaczej do tego działania podchodzimy i jak inaczej po prostu realizujemy to nasze działanie w takim codziennym, małżeńskim, rodzinnym życiu.
Zapewne rozbawiło Was to, że zwykłe przecięcie kartki może przynieść takie nieporozumienie. No a dla nas to jednak było trudne na początku, żeby się zaakceptować, że w inny sposób pewne działanie podejmujemy.
Dokładnie tak. Mnie nieraz drażniło to, że Marek robi pewne rzeczy dobrze, ale o wiele, wiele wolniej na przykład niż ja bym to zrobiła, tak? Czasem się śmiałam, że chciałabym, żeby miał tam gdzieś taką korbkę albo taki regulator i można by go było troszeczkę podkręcić, żeby to było szybciej. Na szczęście nie miał takiego regulatora i <laughs> nie było konieczności, żeby tak robić. Ale przekonałam się po pewnym czasie, że ten jego inny sposób działania jest bardzo korzystny w wielu sytuacjach życiowych. Na przykład coś nam się zepsuło i to nie na zasadzie, że trzeba było tylko wykręcić i wymienić żarówkę, no bo to nie jest jakąś tam może skomplikowaną rzeczą, ale powiedzmy moja maszyna do szycia, na której nieraz jakieś tam domowe poprawki robię, jak się zepsuła, to Marek dzięki temu właśnie, że robi pewne rzeczy tak spokojniej, potrafił bardzo cierpliwie tą maszynę naprawiać, bo jeżeli ktoś miał do czynienia z takim naprawianiem maszyny, to wie, że czasami to ustawianie trwa bardzo długo i wymaga wielu, wielu takich powtórek, powrotów do tego, co było wcześniej.
Moje działanie, nie wiem, mój temperament nie pozwalałby mi chyba na to, żeby tak działać, natomiast podziwiam właśnie u niego to, że on potrafił tyle razy sprawdzać, powtarzać, aż naprawił.
Ja pamiętam od dziecka, że miałem dużo takiej cierpliwości i precyzji w wykonywaniu swoich czynności, ale jednym z takich sztandarowych w naszej rodzinie elementów to było krojenie sałatki jarzynowej. Otóż dla mnie było istotne, żeby była drobno pokrojona, żeby była dobrze wymieszana, więc to wszystko, no i składniki oczywiście, żeby były te, które mają być. Brak czegoś powodował, że ta sałatka już w głowie sprawiała, że czegoś brakowało i ona już nie będzie tak dobra, jak powinna być z wszystkimi dobrze przygotowanymi i skrojonymi składnikami.
Tak, wiemy dokładnie o tym, że Marek przy swojej cierpliwości te kwadraciki to musiały być takie 5 na 5 milimetrów, nic więcej.
3 na 3 na 3.
<laughs>
O ile sałatka została przypisana tylko mnie i ja się tym zajmuję, o tyle zdarza się, że któryś z nas podejmuje się gotowania, przygotowania obiadu czy jakiegoś posiłku. I dla mnie zwykłe ugotowanie zupy zaczyna się od sprawdzenia, czy wszystkie składniki są, przygotowania tych składników i wtedy mogę się zabrać za gotowanie. No bo na przykład nie wyobrażam sobie zupy pomidorowej bez ryżu.
W ogóle zupa pomidorowa bez ryżu to nie jest zupa pomidorowa, to już jest nieporozumienie. <laughs>
Dokładnie tak. No więc najpierw wszystko musi być ogarnięte, sprawdzone, wtedy mogę zabrać się za gotowanie, żeby efekt końcowy, który zamierzyłem, był zgodny z tym, co w rzeczywistości wyszło. Czyli ta pomidorowa ma być pomidorową.
Ja natomiast, jak się zabieram na przykład, no już mówimy o tym gotowaniu, tak, który tutaj Marek powiedział, no to mam jakiś pomysł, patrzę, no jest, tak, mogę gotować, gotuję, gotuję, nagle, no powiedzmy, jak już będzie ta zupa, nie ma śmietany, a chciałam zrobić ze śmietaną, tak, no to mam dwa wyjścia, mogę zrobić bez. Przychodzi Marek i mówię, no wiesz, dzisiaj jest super, ale jest bez śmietany, bo nie miałam, więc pomijam milczeniem, <laughs> że nie miałam. A czasami też jeszcze, ponieważ Marek zwykle później wraca ode mnie z pracy, no więc dzwonię, wiesz co, wstąp jeszcze i kup śmietanę, bo chciałam zrobić to i to, a niestety śmietany nie mam. Tak, i to nasze działanie też jest właśnie inne w przygotowaniu.
Ja działam jak gdyby tak naraz, bardzo emocjonalnie, szybko. Marek ma troszkę inny sposób właśnie działania.
Tak. Ja przygotować muszę cały warsztat pracy, muszę wszystko pozbierać razem. Nawet do sprzątania, jak się zabieram, potrzebuję najpierw przygotować sobie, nie wiem, narzędzia, które będę używał. Ale jednocześnie w tym wszystkim robi się trochę bałagan, ponieważ dużo rzeczy powyciąganych, dużo rzeczy przygotowanych. No i zdarzało się, że Renia, przychodząc, widząc, jak ja coś robię, tak ogarnęła wzrok i mówi, ale ty tutaj masz bałagan. Na co ja stwierdzałem, nie, to nie jest bałagan, to jest po prostu uporządkowany nieład, gdzie ja wiedziałem, gdzie wszystko mam położone, wiedziałem, w którym miejscu co jest. Jednocześnie miałem świadomość tego, że z zewnątrz to może nie wygląda estetycznie, ale jednak gdzieś to się dzieje w tej całej mojej pracy.
Tak, poza tym, co też zauważyłam, że czasami pewne czynności, które wydawały mi się bardzo proste, tak przykręcenie tam jakiejś śrubki, która wypadła, no wydawało mi się, że to jest no takie, no co to jest, no wziąć śrubkę i przykręcić, tak? Okazuje się, że no teraz już wiem, że to niejednokrotnie nie jest takie proste, bo trzeba znaleźć i śrubkę, bo tamta się już zgubiła, a jak nie ma takiej, to trzeba ją kupić. To trzeba znaleźć odpowiedni śrubokręt, żeby akurat pasował do tego. No, trzeba też, nie wiem, przygotować odpowiednio miejsce, bo może czasem trzeba coś jeszcze wiertarką poprawić. No, różne tam są jeszcze uwarunkowania. Dla mnie
A przede wszystkim trzeba znaleźć przyczynę, dlaczego ta śrubka się wykręciła.
też, a dla mnie pewne rzeczy wydają się proste, a okazuje się, że no, w tym działaniu Marka one jednak nabierają trochę takiej komplikacji, znaczy nie z jakiejś złej woli, tak, bo tu nie chodzi o jakąś złą wolę, tylko że to po prostu tak jest w życiu. Poza tym, co ja też zauważam, że ja pewne rzeczy, jak powiem, że chciałabym, żeby zrobić, to ja to rozumiem, że to jest zrobione zaraz, tak? Ja też zwykle, jeżeli coś planuję, staram się to zrobić zaraz. I może stąd też czasami jakieś takie nieporozumienia czy konflikty pomiędzy nami się pojawiały, ponieważ no, mój mąż, jak było powiedziane, że zrobi, to zrobi, tak?
I nie musi mi tego Renia przypominać co 2 lata.
No dokładnie tak. Natomiast ja raczej jak, nawet w domu naszym, tak jak z dziećmi czasami, to jak powiedziałam coś, żeby zrobić, to no raczej oczekiwałam, że to będzie zrobione już, tak? Jeżeli to nie było, to czasem się nawet zżymałam, sama brałam i to robiłam, bo ja już to chciałam mieć z głowy. Chciałam to mieć, że tak powiem, odkreślone mieć ze swojej listy rzeczy, które są do załatwienia i do zrobienia. A działanie mojego kochanego męża jest troszkę inne.
No ja potrzebuję to, co od początku mówiłem, potrzebuję przygotować sobie ten warsztat, a przede wszystkim duchowo się muszę przygotować.
<laughs>
Wiele czynności, które podejmuję, To też wymagają jakiegoś, nie wiem, przemyślenia konstrukcyjnego, w jaki sposób to będzie zmontowane, w jaki sposób to będzie funkcjonowało, ile to ma wytrzymać i jakie ma wytrzymać warunki. A więc na przykład kiedy robiłem taką antresolę na naszym tarasie, no to chciałem, żeby to wytrzymało, a nie przy pierwszym podmuchu wiatru zostało zniszczone, zburzone. A więc no, troszeczkę czasu mi zajęło samo przygotowanie, co też dla Reni wydawało się, że zbyt długo się zabieram do tej pracy, no a jednak efekt końcowy jest taki, że jest to na tyle solidne, masywne, a jednocześnie też konstrukcja jest dosyć lekka.
Czasem te same rzeczy, można by powiedzieć, w moich oczach, a w oczach mojego męża też wyglądają całkiem inaczej. Pamiętam takie zdarzenie, kiedy wyjechałam na taki dłuższy okres i po powrocie do domu, a wracałam dość długo, bo <laughs> z drugiej części Polski, z drugiej strony Polski, więc te kilkanaście godzin w autokarze, więc jednak były bardzo męczące. No i po powrocie taka zmęczona, zamiast się położyć spać, to chodziłam po domu i słuchajcie, zrzędziłam, bo tak, no tu jakieś kurze niestarte, tu jakaś pajęczyna, tu coś jeszcze, nie? Więc myślę sobie, no tak, nie było mnie te kilka dni i tu nikt niczego nie posprzątał. <laughs> Aż w końcu któreś z naszych dzieci wzięło się na odwagę i powiedziało do mnie: mamo, ale my tu przed twoim przyjazdem tośmy tak solidnie wysprzątali. <laughs>
Oj tak, tak, zwłaszcza że ja zarządziłem takie sprzątanie generalne, gruntowne, bo mama wraca, a więc żeby się ucieszyła, że jest wszystko posprzątane. Cały dzień sprzątaliśmy, wszystko było ładnie wyukładane. No cóż, zapomnieliśmy, że kurze trzeba gdzieś tam pościerać, że gdzieś coś się może rozlało, przyschło i taka została niewielka plamka. No a Renia przy swoim spojrzeniu od razu to zauważyła.
Bo mi to przeszkadzało, tak? Przejść do takiej codzienności. Tak, moi drodzy, myślę, że tyle takich naszych przemyśleń dotyczących różnic w działaniu. Zachęcamy do tego, żebyście poszukali, w jakich działaniach, w jakich dziedzinach, w jakich sytuacjach wy się różnicie między sobą, albo co czasami widzicie inaczej niż ta druga osoba, co może czasem nas drażni, może czasem trochę przeszkadza, ale jednocześnie jest to zyskiem także dla naszego małżeństwa, dlatego że patrzymy trochę inaczej, ale też dobrze, inaczej nie znaczy źle.
I zachęcamy Was w to dzisiejsze popołudnie, abyście zwrócili uwagę, czy chętnie zwracacie uwagę, poświęcacie na przygotowanie, na precyzyjność wykonywania danej czynności, czy raczej tak ogólnie coś wykonujecie, co nie jest też złym, tylko innym podejściem do wykonywanej czynności.
I myślę, że właśnie wspólnie, jeżeli usiądziecie, tak jak my przy herbatce, spróbujecie omówić, co inaczej ja wykonałem, co inaczej ty wykonałaś, myślę, że to pomoże wam łatwiej i lepiej siebie zrozumieć. Nie tyle zrozumieć siebie, co zrozumieć sposób wykonywania czynności i zaakceptować to.
Zaakceptować, dokładnie tak. Dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy.